Deski można mocować za pomocą standardowego mocowania, czyli wkrętów, wkręcając je od góry lub za pomocą niewidocznego, ukrytego systemu mocowania. W projekcie wybraliśmy system niewidocznych mocowań. Tak jak wszędzie, unikalność tkwi w prostocie. Jest to system zaprojektowany tak, by wkręty mocować pod kątem 45 stopni po bokach deski, dzięki czemu są one niewidoczne. Wkręty specjalnie stworzono tak, by były cienkie, by nie powodowały pękania deski, a tym samym by deski ich nie zrywały, ponieważ deski działają z inną siłą, nie rozciągania, a wyginania. Natomiast deski nie wyginają się tak, aby można było je złamać. System działa na zasadzie ustaw, załaduj, mocuj. Oznacza to, że ustawiamy szerokość urządzenia zgodnie z szerokością deski. Wkładamy wkręty do przeznaczonych do tego otworów i po prostu przymocowujemy. System został opracowany w prosty sposób i każdy może urządzić taras z jego pomocą. Jeszcze lepsze jest to, że nie ma konieczności nabycia urządzenia. Można je wypożyczyć do swojego projektu. Wkręty mogą mieć powłokę antykorozyjną lub ze stali nierdzewnej. W przypadku modrzewia zawsze zaleca się użycie stali nierdzewnej, choć producent nie zabrania także opcji antykorozyjnej. W tym wypadku wybraliśmy stal nierdzewną, aby mieć 100% pewność, że deski nie zerwą wkrętu.